Zbocza narastające. E, tu jest end edge, to jest zbocze narastające i N A N D edge to jest zbocze opadające. My mamy w zadaniu narastające, bierzemy zbocze narastające do sygnału I jeden i mamy zmienić stany wyjść Q jeden, Q dwa. E, każdym kliknięciem, a do tego służy taki bloczek magiczny, na przykład R S e, Pulse, czyli przekaźnik impulsowy. E, jeżeli nie interesuje nas żadna inna funkcja, jak właśnie zmiana przez każdorazowe kliknięcie, to podłączamy się do T R G, T R G mm, i teraz musimy sobie